Siemaneczko, <clears throat> tu Szagal z tej strony i witam Cię na moim kanale. Dzisiaj dwie fajne frazy, dwa fajne teksty od dwóch różnych moich mentorów, ale bardzo bliskie, więc Wam je przytoczę. Wstawaj z determinacją, a kładź się do łóżka z satysfakcją. Make today amazing, czyli spraw, by dzień dzisiejszy był cudowny. A w międzyczasie druga fraza wchodzi do środka, idealnie do środka tej frazy, bo brzmi: take a moment today, stop and look around, life is amazing. Czyli zatrzymaj się na moment, weź moment. W pewnym momencie w ciągu dnia zatrzymaj się i rozejrzyj się, życie jest cudowne. I tego Ci życzę. I dzisiaj, i każdego innego dnia. No, to by było na tyle. Cześć, Szakal out.